Witam kochani, Natural Fit Passion. Dzisiaj zobaczcie, jesteśmy na pięknym miejscu, plaża, poranek i chciałbym z tej okazji troszeczkę, mamy Dzień Dziecka, moi drodzy, przy okazji, chciałem Wam zaprezentować kilka ćwiczeń takich ukazujących odpowiednią biomechanikę ruchu podczas biegu, podczas ruchów dynamicznych, odpowiednie ułożenie ciała, czyli różnego rodzaju przejścia, przeskoki i oczywiście odpowiedni zakres ruchów. Te ćwiczenia bardzo warto wprowadzić sobie w swój program. Ja Wam pokażę, oczywiście będą elementy takiej dynamiki, szybkości pojedynczego ruchu. Na tym głównie się dzisiaj skupimy i później troszeczkę takich ćwiczeń ogólnorozwojowych, wzmacniających. A więc zaczynamy. Ja sobie tutaj zaznaczyłem takie miejsce i zaczynamy sobie taki ruch przywodzenia, odwodzenia, czyli na początku zaczynamy tą nogę, hop, raz i odwodzimy tutaj w tą stronę, zobaczcie, raz, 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 raz. Druga, przód, bok, kolano, druga, przeskoki.
Podwójny. No nie jest łatwo, nie jest łatwo, bo widzicie, kochani, ja mam przeszkodę.
To był, kochani, przykład ergonomii, biomechaniki ruchu w miarę poprawnie pokazanej. Stawki szybkościowe pobudzające. Do tego możemy dołączyć sobie ćwiczenia izometryczne, stabilizujące. Oczywiście wplatamy. Teraz po szybkości mogę zrobić kilka ćwiczeń również siłowych. Jaki mamy czas, Klaudia?
7 minut.
Dobrze, więc tutaj 3 minutki na pokazanie takich ćwiczeń siłowo-izometrycznych. Także tu ja sobie przygotowałem taśmę dużą. Wy nie musicie, ja utrudniam sobie właśnie taśmą. Taśma na kostkach, miniband. 10 razy. No. 10 na nogę. I 10. Krótki odpoczynek i za chwilę rozpoczynam drugą tą samą serię. Zauważcie, moi drodzy, że pracują tutaj wszystkie mięśnia stabilizujące w podporze przodem. Mięśnia biodrowe oczywiście, odwodzące mięśnia. Klatka piersiowa jest ciągle w napięciu, dlatego że już same napięcie taśmy daje, że w podporze muszę utrzymać prawidłowo sylwetkę. I oczywiście bardzo mocno pracują mięśnie brzucha. Cały czas w całej długości tego ćwiczenia. Odpocząłem niezbyt długo. Jest to wytrzymałość mięśniowa, więc już sobie zakładam. Robię sobie podpór. Dobra.
Czas, Klaudia?
10 minut.
Więc moi drodzy, takich serii ja preferuję z pompkami zrobić minimum 3, więc ja odpocznę i ostatnią tą serię z Wami zrobię. Tak wygląda trening właśnie motoryki pobudzającej, czyli ćwiczenia pobudzające, kształtujące naszą szybkość pojedynczego ruchu. Utrudniłem sobie specjalnie, dlatego że jest mi nierówno i wtedy, kiedy jest nierówno, trudniej się wykonuje ćwiczenia. <clears throat> Do tego moją dodatkowym niezapowiedzianą przeszkodą był urwis, który sobie teraz przysypia. Więc moi drodzy, taki trening jest bardzo wszechstronny, jeżeli mamy zdrowe stawy i chcemy polepszyć troszeczkę, jakby pobudzać się, nawet nie tyle, bo oczywiście sportowo polepszamy tutaj fajnie wszystkie jednostki motoryczne, jeżeli chodzi o szybkość w włóknach te, ale jeżeli chodzi o ludzi rekreacyjnie trenujących, którzy biegają sobie rekreacyjnie, truchtają, wykonują marszobiegi, to świetna alternatywa, aby pobudzić trochę organizm. Organizm dostaje wtedy nowy bodziec. Ten nowy, nowy bodziec sprawia, że jesteśmy bardziej pobudzeni, bardziej tacy żywiołowi, jeżeli chodzi o poranne godziny i lepiej nas w krótkim czasie pobudza. Więc my tutaj z żoną zrobiliśmy około 3,5 do 4 km właśnie tutaj truchtem. Tutaj się delikatnie dogrzałem dynamicznie i teraz takie właśnie oto ćwiczenia. Ostatnią serię wykonuję razem z Wami. Pamiętajcie, taśma może być albo cięższa, albo w ogóle bez taśmy. Sam podpór sprawi, że te barki tak mocno już pracują, również brzucho. Więc lecimy. Pozdrawiam kochani, dużo zdrówka. Subskrybujcie kanał. Dziękujemy ślicznie za wsparcie nas. Tylko naturalne metody treningowe. Siła z nami, kochani. Dużo zdrówka wam życzę. Natural Fit Passion. Pa.